Witam wszystkich. Dzisiaj kolejna indyjska przekąska w formie takich makaroników. Już inne makaroniki takie, powiedzmy, nie były według mnie ciekawe. Jedne były bardzo mocno nasączone olejem i przy dłuższym jedzeniu nieciekawe było to w smaku. Inne były bardzo mocno, zbyt mało miało przypraw. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Może te jednak makaronowe przekąski nie są zbyt idealne. Wersja oczywiście wege, nie ma tu oznaczenia ostrości, ale poprzednio jak jadłem z tej samej firmy też nie było oznaczeń i było ostre. W składzie niby jest chili, więc powinno być ostre. Opakowanie nie ma jakiegoś porządnego zamknięcia. Mamy ułatwienie do otwierania, ale w ten sposób, a nie w ten sposób. No ale zawsze sobie nożem można poradzić. Wyprodukowano oczywiście w Indiach. Całość ma dwieście gramów i taka powiedzmy porcja pięćdziesięciogramowa powinna mieć dwieście osiemdziesiąt pięć kilokalorii. Mamy podany dokładny skład. Jest tabelka, można się można poczytać, jak ktoś to, kogo to interesuje, z czego dokładnie to się składa. No i zobaczymy, czy to będzie aż takie dobre, czy będzie niezbyt ciekawe jak te inne makaroniki. Tak to się prezentuje. Też to jest chyba na bazie mąki z ciecierzycy. No początkowo nie jest to ostre niby. To zazwyczaj jest ostrość tak narasta, jak się nieco więcej tego zje. Czuć tam jakieś przyprawy indyjskie. No nie wiem, na razie nie jest to zbyt ostre. Bardziej czuć taki inny smak. Trochę taki dziwny.
I raczej ta przekąska nie będzie moją ulubioną. Zdecydowanie inne przekąski są lepsze. No, tyle już zjadłem, jakoś tego chili za bardzo nie czuć. Za to czuć jakiś taki inny, trochę dziwny smak. Nie ma do czego nawet to porównać. Bardziej może do takiego gorzkiego smaku. Raczej taki smak nieprzyjemny, powiedziałbym. Nie zachęcający do dalszego jedzenia tego. No i nadal nie jest to ostre. Dziwne. No. Jednak ta przekąska nie jest zbyt ciekawa w smaku. Czyli powiedziałbym, że wszystkie przekąski typu makaronikowego raczej unikać. Jeśli ktoś chciałby kupić, czy poprzednie, czy to, to chyba powiedziałbym, że jest nawet najgorsze z tych wszystkich trzech, które pokazałem ostatnio. No trochę dziwny smak. Może jakby była ta ostrość, to bardziej przy, przykryłaby ten dziwny posmak. No ale ja takich makaroników raczej nie polecam. Ale oczywiście jak ktoś chce sobie samemu takie coś kupić, przekonać się, jakie to jest niezbyt ciekawe, to oczywiście gdzie ja sobie to kupiłem, w jakiej cenie, wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.